I cyk, jedziemy na myjkę umyć kładzisza, bo wczoraj trochę deszcz popadał. A wyjechałem się przejechać. Trochę spora przerwa była w nagrywaniu. Kładzisz trochę odmieniony. Opony oczywiście zmieniłem. No i plastiki, tak jak widać. Cały tył zrobiłem, wszystkie łożyska musiałem powymieniać, bo trochę luzów było. Odmalować tylny wahacz, wydeszek na razie założyłem ten, bo tamten się rozlatuje po prostu, ten karbonowy. Od tych strzałów z wydechu. Ten nie strzela. Jest dużo cichszy, ale niedługo wleci nowy wydeszek. Także będę miał fajny, cały czarny, żeby pasował mi kolorystycznie w sumie do reszty quada. Cały układ wydechowy też sobie tutaj pomalowałem na czarno. No jeszcze przewody mi nowe przyjdą, żeby były takie bardziej pomarańczowe, bo te trochę wyblakły. Także trochę się zmienił. No i przód tak fajnie nisko teraz siedzi. Z tymi amorkami. Zderzak zdjąłem, bo muszę jeszcze pomalować. Tylko żebym nie miał mokrego. O, tu jeszcze sobie karbonem wziąłem, okleiłem tutaj ten bak. A te lampki od wody coś mi... Coś mi tam nie łączy chyba na tym przełączniku może. Także teraz quad to się prezentuje elegancko i fajne te koła są, mi się bardziej podobają przednie niż tamte od skutera. Te są właśnie dużo szersze, takie też dosyć niskie. I z tylnymi równo pasują. Jest ta sama wysokość. Trochę powietrza mam dużo w oponach, także na tylnych kołach to słabo. Jedynie bokiem mogę.
A ten gościu co odpierdziela, ba, po boczem jedzie, go wymija. Ale zimno, na samą bluzę wyjechałem, Wera jednak za mocno wieje. Ale to idzie, ja pierdzielę, dawno nie jeździłem. Tu bym sobie jakąś fotkę cyknął. Nic nie jedzie, akurat można. O, piasek mi trochę wyleciał spod tej osłony, co mam na deklu. Trzeba pozdejmować i poczyścić wszystko. Zdjęcia porobione, można jechać dalej. Ale fajnie teraz wygląda ten przód, taki szeroki, niski, bez tego zderzaka nawet, tak nie wiem czy nie lepiej. Muszę ciśnienie w oponach sprawdzić i tylny zacisk, czy mi nie hamuje przypadkiem. O, jednak strzelił na tym cichym wydechu. A, mryga. Muszę sprawdzić, bo chyba ten, nierówno mam powietrze. Na jeden. Jeszcze muszę zobaczyć ten tylny zacisk, żeby mi sam nie ten nie hamował, bo też tak chuj wie. Wcześniej mi się trochę przyciął, że nie chciał odbijać, nie? Ten tłoczek.
Ale niski przód jest, strasznie ciężko go na tylne koła wrypać. Ale nie strzela, już taki cichutki. Idzie jak wściekłe to. Tylko trochę za cichy. Ale nowy wydeszek mi przyjdzie niedługo. Także sobie założymy. Teraz mi nie strzela w ogóle z wydechu. Dziwnie się jeździ bez strzelania. Gaz sobie puszczałem, on se strzelał. Ale jednak za dużo powietrza w te opony nabiłem i tylko bokiem latał. O, dzieciak chciał, żeby przygazowała to policja.
Aj, czerwone. Świecą te lampy? Chuja świeci. Pierdolone. O kurna, linka sprzęgła mi pękła, ja pierdzielę. O kurwa, to teraz, żeby wrócić. A nawet nie wiem, czy mam drugą, kur, kiedyś miałem. Jak się nad morze jechało, to pożyczyłem. A to nawet nie mam w domu na zapasie, żeby wymienić. To żem se pojeździł. A tu smarowałem tą linkę, ostatnio szukałem tam, jak te klamki wymieniłem. I nie widziałem, że była przetarta, a tu o, poszła. Masakra, bo nie wiem jaki mam bieg, że mi ten nie zgasł w ogóle ten quad. Ja tu wyjechałem, wszystko porobione miałem normalnie, myślałem, że będzie zapierdzielał lub. A tu tylko wczoraj o, pojeździłem, dzisiaj wyjechałem. A niedobrze, bo jeszcze chciałem na tylnych kołach coś poświrować. No nie wiem, biegi niby sobie tam mogę pozmieniać jeszcze. Jakbym musiał zredukować. No ale lipa. Bo nie wiem jak będzie tam na przejeździe. Będę musiał się zatrzymać czy nie. Niedobrze. A odpalić go już nie odpalę. A w kilka osób to by jeszcze odpalił, nawet bez sprzęgła bieg wbił, trochę z rozrusznikiem. No nie, no nie wiem, o, o. Kurwa, linkę mogę wyjąć, chuj. W samym młoteczku pękła. A tu jeszcze ciężarówka. A nie wiem jak ja wyjadę. Będę lewym pasem musiał ciąć, kurde. Pa, bo to nie złapie. Co się najeździłem? <laughs> Nie wiem, który mam bieg, sobie zredukowałem tam raz. No trudno, linkę będzie trzeba zamówić od Baszana i tyle.
twenty ten and we'll bash your team. Win another World Series, man, it has to be. Why? J-Roll needs a matching ring. It's about to get rough, grab the Vaseline, cause we'll fuck your team up. Our bats are mean, our shirts get dirty. You cats look cleaned up, we bout our business, but y'all like to talk a lot. Looks like Howard knocked another in the parking lot.